Dekret fioletowego płomienia. Jam jest światłością fioletowego płomienia. Jam jest boską miłością tu. Radosny ogniu fioletu, otocz mnie, otocz mnie, otocz mnie. Radosny ogniu fioletu, trzymaj się przy mnie. Radosny ogniu fioletu, trzymaj się przy mnie. Radosny ogniu fioletu, trzymaj się przy mnie. Radosny ogniu fioletu, uwolnij mnie. Radosny ogniu fioletu, uwolnij mnie. Radosny ogniu fioletu, uwolnij mnie. Jam jest, jam jest, jam jest strumieniem ognia fioletu. Jam jest, jam jest, jam jest boską miłością tu. Jam jest, jam jest, jam jest perfekcją bez skazy i cienia. Jam jest, jam jest, jam jest płomieniem miłości w powietrza strumieniach. Oblej mnie, oblej mnie, oblej mnie. Przepal mnie, przepal mnie, przepal mnie. Przepełnij mnie, przepełnij mnie, przepełnij mnie. W imieniu mej wszechmocnej jam jest obecności wrzucam do ognia wszelkie przeszłe grzechy, przyczynę, skutek, zapis i pamięć do ognia, do ognia, do ognia. Jam jest ta wiara, co to przyciąga mój doskonały plan i oblega mnie w energię doskonałości. Jestem oto otoczony tą energią, przepełniony jestem wielką miłością i przebaczaniem, wchłaniam je. Penetruje ono me ciało eteryczne, penetruje ono mój umysł. Miłość i przebaczenie przepełniają me ciało uczuciowe. Doskonały plan i miłość i przebaczanie przepełniają mą fizyczną formę i jestem wolny. Jestem wolny, jestem wolny, jestem wolny. Poprzez plan boski dla mnie, poprzez plan boski dla mnie, poprzez plan boski dla mnie. Akceptuję plan boski we mnie, akceptuję plan boski we mnie, akceptuję plan boski we mnie. Akceptuję moją energię doskonałości, akceptuję moją energię doskonałości, akceptuję moją energię doskonałości. Przepełniony miłością i przebaczaniem, przepełnioną miłością i przebaczaniem, przepełnioną miłością i przebaczaniem i dzielę się tym z całym światem, i dzielę się z tym z całym światem, i dzielę się tym z całym światem.
Jam jest wolny. Jam jest ta wiara, co wymazuje każdy przeszły grzech drogą przebaczania. Jam jest ta wiara, co wymazuje każdy przeszły grzech drogą przebaczania. Jam jest ta wiara, co wymazuje każdy przeszły grzech drogą przebaczania. Światłość we mnie niezawodnie da mi zwycięstwo we wszystkim, co czynię. Światłość we mnie niezawodnie da mi zwycięstwo we wszystkim, co czynię. Światłość we mnie niezawodnie da mi zwycięstwo we wszystkim, co czynię. Dekret fioletowego płomienia.